Maryja została wzięta do nieba. Radują się zastępy aniołów. Moi kochani, tak jak powiedziałem dzisiaj, witając się z wami, wracamy przepełnieni duchem, wracamy do domu Matki. W Wieluniu słowo dom Matki jest, bo przecież od, od lat naszych wypraw co roku Matki do Medjugorja, jak Pan Bóg pozwoli, w tym roku również, również się wybierzemy, również pojedziemy. Ale ten dom Matki, ten polski Nazaret jest tak blisko was. To zaledwie mniej więcej dwieście kilometrów. Wiem, że dwieście kilometrów, Jezu Święty, to jest kawał drogi. Ale no dla mnie jest to blisko, bo ja już się tak misyjnie przyzwyczaiłem, że przejechanie tysiąca kilometrów nie sprawia jakiegoś większego na mnie wrażenia, więc kiedy mam przejechać dwieście kilometrów, no to jest kwestia jakiegoś tam czasu. Pamiętamy sprzed roku te przepiękne uroczystości, w których wszyscy braliśmy udział. Ja pamiętam was tam przy Sanktuarium Maryjnym, grupę z Wielunia, która usadowiła się w całkiem fajnym miejscu. Dzisiaj z pewnością, gdyby, gdybyśmy byli tam w takiej właśnie konwencji zewnętrznej na ołtarzu polowym, oj, mielibyśmy wszyscy chyba bardzo poważne problemy, bo było bardzo, bardzo, bardzo gorąco. No tak, tak się pogoda poukładała. Dlatego też jadąc i modląc się, chcę was wszystkich i od was rozpoczynam zachęcić, byśmy zechcieli przeżywać spotkanie z Maryją w taki inny sposób, w taki, by nawiedzać dom Matki nie tylko z okazji tego szczególnego dnia, kiedy robi to cała nasza ojczyzna. Dzisiaj widzimy na Jasnej Górze tłumy, widzimy w Kalwariach jednej, drugiej tłumy, ale widzimy też na Górce i na Kasprowym tłumy, taki nowy znak czasów. To dzisiejszą uroczystość, żebyśmy gdzieś wyjeżdżali wytchnienia, nie będąc w świątecznej ilości w naszym sanktuarium we Florencji. Ale po, pojawiło się nas tylu, ile to sanktuarium mogło, mówiąc technicznie, unieść, żebyśmy się wszyscy zmieścili, żeby każdy miał miejsce siedzące, choć zabrakło tych miejsc. Część wiernych stała już poza świątynią, ale było nas proporcjonalnie dobrze. Dlatego też Będę was zapraszał, będę o tym rozmawiał również z naszymi kapłanami, z naszym duchowieństwem na konferencji pastoralnej, byśmy przeżywali to, do czego wy w Wieluniu jesteście przy, przyzwyczajeni jeszcze przez poprzedniego, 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 bo w międzyczasie byłem również ja waszym proboszczem przez pięć minut i, i przez ostatni czas już dość długi, daj Boże, długi, długi, niech będzie jak najdłuższy. Macie w tej chwili księdza proboszcza, który jest na urlopie, Bogdana, ale wspominam w tym momencie księdza Roberta, który wraz z wami wyjeżdżał właśnie na różne pielgrzymki do miejsc świętych w Polsce. I może to właściwie dobry czas i dobry model do tego, byśmy my z tych wspólnot misyjnych z całej naszej ojczyzny, ale nie tylko, bo z Italii, z Chorwacji, byśmy nie zjeżdżali się w jednym momencie, wypełniając świątynię i otaczający plac i zastanawiając się, gdzie my się teraz wszyscy spotkamy i zmieścimy, tylko żebyśmy starali się jeden raz w roku ze swoim księdzem proboszczem wsiąść w jakiś odpowiedni pojazd, nie dzięki Bogu i zaangażowaniu ogromnemu miejscowych osób, które przy sanktuarium pracują. Są już miejsca noclegowe, gdzie można spokojnie się przespać, zatrzymać w tym naszym tworzącym się pierwszym domu pielgrzyma. Czy też po prostu, mając taki odcinek, taką, taki dystans, wyjechać o poranku wraz z księdzem proboszczem, odprawić mszę świętą, odprawić nabożeństwo, pomodlić się w pustelni, poczuć tę niezwykłą atmosferę, która tam panuje, która jest niezwykła. Myśmy wczoraj przyjechali na uroczystości Wigilii Najświętszej Marii Panny po wieczornej mszy świętej. Niezwykłe, nie wiecie, wierzcie mi. Matka Najświętsza w cudownym obrazie została wyjęta z ołtarza i mogliśmy się przytulić. Tuliłem się do cudownego obrazu jak syn do matki. Przytulony tak tkwiłem przez dobrą chwilę. No nie mogłem za długo, bo przecież było nas wielu, więc nie mogło, nie mogło tak być, że biskup zajmie większość nocnego czasu na to, żeby się przytulić do Matki Najświętszej. Więc musieliśmy się wszyscy pomodlić. Przepiękna modlitwa. I dzisiejsza uroczystość, która dla wielu może trwała trochę za długo, bo ponad dwie godziny, ale jeżeli weźmiemy ciężar gatunkowy tego niezwykłego święta, tego, co dzisiaj niesie nam prawda o wniebowzięciu Najświętszej Maryi Panny, to moglibyśmy trwać przy Matce Najświętszej całą dobę. I nie wiem, czy to by było wystarczające, by oddać głębię naszych emocji.
Dlatego też, siostry i bracia, kochane siostry obecne dzisiaj tutaj w naszej kaplicy i nasi drodzy przyjaciele, którzy z pewnością jesteście z nami, jak czynicie to każdego dnia, połączeni na żywo, zachęcam Was, również Was, to będzie następny apel do wszystkich uczestniczących w codziennych naszych transmisjach mszy świętej transmitowanej z kaplicy biskupiej. Byłoby nas o ładnych kilkanaście tysięcy, więc nie damy rady. Wiemy doskonale, że część z nas modlących się po prostu nie może wyjechać z różnych powodów, z powodu choroby, nie, różnych niemożliwości, ale ci, którzy mogą, nie odkładajcie tego, a w przyszłym roku, gdzieś na, na późniejszy czas. Tylko zechciejcie odpowiedzieć na ten niezwykły apel, który się pojawi. Pojawi się w przestrzeni jako zaproszenie, byśmy się tam właśnie spotkali. Każdego dnia mówię do was z naszej kaplicy, no może nie każdego dnia, ale często, takie właśnie życzenia, abyśmy się wszyscy spotkali w niebie. Ale zanim w niebie, spotkajmy się we Florencji, spotkajmy się w domu naszej matki. W tym Nazaret. Wszyscy jesteśmy tutaj na tyle dorośli, że możemy wspomnieć swój ro- rodzinny dom. Z jaką ogromną miłością i ze łzą wokół wspominamy chwilę, przynajmniej mówię o sobie, kiedy powracałem do mojej mamy, do mojego rodzinnego domu. Kiedy nie chciałem czasami wyjeżdżać z powrotem na studia, mimo że kocha, kochałem i kocham teologię i, i kocham kapłaństwo i, i z ogromną radością przygotowywałem się do tego kapłaństwa. Ale ciepło domu rodzinnego jest czymś niezastąpionym. I tak samo ten polski Nazaret, Florencja koło Iłży. To sanktuarium Matki Bożej w Niebowziętej jest tak domu rodzinnego. Matka dobrego początku. Tak z różnymi problemami. Tak wielu z nas najchętniej w odniesieniu do swojego życia zrobiłoby coś takiego. Zamykam tę księgę i nie chcę pamiętać o wszystkich problemach i trudnościach, które mnie dotknęły. No i właśnie, to może jest znakomity sposób, byś zamknął księgę za sobą tego wszystkiego, co było niedobre, co spowodowało, że tak wiele łez wylałeś, wylałaś w swoim życiu, tam przy Maryi, u niej, u Matki dobrego początku. I byś wychodząc z tego sanktuarium wyszedł, wyszła, przepełniona nie tylko nadzieją, ale wręcz pewnością, że ona od tego momentu idzie nową drogą.
W Medjugorje nie o to, by mógł pojechać z nami do, na pielgrzymkę. Po drugim, trzecim dniu pobytu tenże kapłan, który pracował, pracował w Italii, pracował blisko Watykanu, z Watykanem związany, mówi: księże biskupie, jestem tak wiele lat kapłanem i przyznam się, a ponieważ to nie była spowiedź, więc mogę to powiedzieć, nie mówiąc o kim mówię, z nazwiska imienia księdza, przyznam się księdzu biskupowi, ja przed, patrząc na to wszystko, co się dzieje w dzisiejszym świecie, straciłem wiarę. Przestałem wierzyć w Pana Boga. I dopiero przyjazd tutaj, do domu matki, przywrócił mi tę wiarę. Spowodował, że na, na, poczułem Jego obecność. Może i my, siostry i bracia, może nawet nie tylko może, ale otwarcia w swoim życiu. Pozwólmy więc, by w niebo wzięta Matka Najświętsza, Matka Dobrego Początku, Matka, której ten cudowny obraz był również obecny tu, w tej kaplicy. Tu się modliliście przed nią. Ta sama Matka, która przed wiekami w obrazie Czarnej Madonny przez Wieluń przejeżdżała wraz z księciem Opolczykiem w kierunku Częstochowy. Ta sama Matka, by pokierowała naszym życiem, by byśmy wyszli, wyszli z tego naszego pielgrzymie, pielgrzymiego trudu, jakim jest nasze życie, absolutnie zwycięsko. Abyśmy i my kiedyś spotkali się w niebie. Ale zanim w niebie, byśmy, moje drogie siostry, księże proboszczu Wieluński i wszyscy pozostali kapłani, najpierw spotkali się we Florencji, w domu Matki. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela wszystkich rzeczy.